Dziel i rządź w dzisiejszym wykonaniu. Wszyscy są wkurzeni na rząd, a nikt tak naprawdę nic nie robi. Dlaczego? Otóż nasz rząd dzieli nas i rządzi nami jak chce. Zapraszam do komentarza. Stare polskie przysłowie mówi: nie ma nic gorszego niż wkurzona kobieta. No trochę coś w tym prawdy jest. Już w zeszłym roku, kiedy to Trybunał orzekł o nieprawidłowości e, ustawy aborcyjnej z konstytucją, że jest niekonstytucyjna, co się równa z tym, że teraz aborcja jest nielegalna. Sytuacja owa doprowadza do eskalacji napięć wśród kobiet, które wychodzą na ulicę, które zaczynają manifestować i te manifesty trwają długo. I... Ale tak naprawdę zgodnie z tym, czego ludzie by się spodziewali, nie wydarzyło się nic, ponieważ rządzący robią sobie coś jeszcze do tego wszystkiego, a mianowicie dziś widać to jak na tacy. Wczoraj nad ranem Roman Giertych podaje informację, że PiSowi idzie tak źle, że za chwilę się coś wydarzy na granicy białoruskiej. W wyniku orzeczenia te Trybunału Konstytucyjnego e, nasze prawo jest tak na chwilę obecną niejasne, że lekarze boją się podejmować jakiekolwiek decyzje. I tak naprawdę wcale im się nie dziwię. Ale w wyniku tego całego zamieszania dochodzi do śmierci kobiety z Pszczyny. W wyniku tej śmierci, generalnie śmierć tej kobiety stała się teraz tematem politycznym, co, co jest faktycznie wielką tragedią, bo teraz zamiast kobieta dochodzić do siebie po stracie córki, a mąż po stracie żony, słuchają w wiadomościach o tym, że ich, że ich córka zmarła w wyniku tego czy owego, mogła, można było zrobić to czy tamto. Dla rodziny to jest niebywały ból. Niemniej jednak yy, ta, ta, ta dyskusja jest teraz potrzebna i, i słysząc rozmowę pomiędzy pomiędzy, słysząc rozmowę pomiędzy yy, politykami PiS i P O na antenie niebieskiej stacji, poseł PiS jest, czuje się atakowany i w ogóle oskarża redaktora o to, że jest niegrzeczny, ponieważ powtarza słowa Terleckiego, gdzie marszałek Terlecki ponoć w sposób bardzo kulturalny powiedział kobiecie w centrum handlowym, że jest kretynką, ponieważ ta zwróciła mu uwagę, że jej, jej zdaniem Dokładnie. Niemniej jednak jakby jest podział jasny gdzieś tam w społeczeństwie w tym temacie. Ale drugi temat imigrantów na granicy. No i tutaj są, powiedzmy sobie szczerze, podzielone zdania pół na pół. I teraz, pomimo tego, że kobiety, które są wkurzone przez prawo aborcyjne, jakie zostało stworzone przez naszych rządzących, albo raczej nie stworzone, tylko zdewastowane, jest powiedzmy grupa osób wśród tych kobiet, trzydzieści, około powiedzmy średnio trzydzieści procent rzućmy, ee, która jednak popiera politykę naszego, e, naszych rządzących na granicy białoruskiej. Nie, nie będę ukrywał, też jestem za tym, aby nasza granica była szczelna, aby nasza granica była bezpieczna. Ale żebyśmy jako kraj byli też bardziej humanitarni, bo faktycznie to, co robimy tym ludziom, to jest świństwo. Tak więc wybucha eskalacja konflikt, konfliktu na białoruskiej granicy i wszystkie media mówią teraz o Białorusi. I tak jak jest to teraz przedstawiane przez, naszych, przez nasze media, to wygląda na to, że jesteśmy tak naprawdę za, za chwilę wybuchnie wojna. Jest napięcie na granicy potężne, padają strzały ze strony białoruskich służb, chociaż już najnowsze doniesienia mówią o funkcjonariuszach F S B, że sytuacja jest naprawdę tam bardzo krytyczna i stoją teraz żołnierze na granicy z karabinami twarzą w twarz naprzeciwko siebie i czekają tak naprawdę na coś. Sytuacja niebywale niebezpieczna.
A za pomocą naszych działań politycznych możemy zaprzestać tak naprawdę napływu tych ludzi do Białorusi też jedno, jednocześnie. Ale skuterek. Możemy, ponieważ e, ci ludzie podróżują samolotami do Mińska i to podróżują samolotami z turecki, tureckimi liniami. Tak więc możemy, możemy nacisnąć na nich tak, żeby ci ludzie tam przestali napływać do Mińska, a, z, a stamtąd dalej. Ale za to nasi rządzący wolą teraz podzielili społeczeństwo, nasi rządzący podzielili spo-, społeczeństwo pomiędzy tych za aborcją, tych przeciw aborcji, tych za L G B T, tych przeciw L G B T, tych za imigrantami, tych przeciw igram-, imigrantom i żonglują sobie tymi konfliktami tylko i wyłącznie po to, żeby było im łatwiej rządzić i utrzymać władzę. I zapraszam do śledzenia Oka Prasowego Janka Kowalskiego.